Cześć i witam Was serdecznie. W zeszłym tygodniu, jak wiecie, robiłem unboxing, robiłem też konkurs z No Man's Sky. Prosiłem Was w komentarzach, żebyście zostawili, czyli napisali Wasze takie pozytywne rzeczy, które Wam się spodobały w No Man's Sky. To jest ten właśnie stateczek z tej gry. To było na drugie miejsce, a to jest na pierwsze miejsce. Trochę ich zostawiliście, w większości pisaliście, że było bardzo fajna eksploracja, że sam początek gry był bardzo ekscytujący, takich marzeniach, które żadna inna gra nie spełniała. Tutaj na przykład Paweł Puchowski napisał, że po prostu jak zobaczył coś na horyzoncie, to mógł się po prostu, mógł wsiąść w statek i po prostu tam lecieć. Czy to było na planecie, czy to był gdzieś tam daleko księżyc. Mówiliście też o fajnym systemie zbierania minerałów, budowania waszego statku, budowania waszego kombinezonu i jeszcze tam parę innych wspomnieliście. Jak mówiłem, że będę wybierał te najlepsze. Zacznijmy może od drugiego, który mi się najbardziej podobał i to napisał Sinet. Nie wiem, czy dobrze napisałem, zresztą będziecie widzieć gdzieś tu obok w komentarzu. I może ja go przeczytam wam. Moim zdaniem winę za rozczarowanie ponosi przede wszystkim producent, który za mocno napompował balonik, później nie potrafił stworzyć tytułu, który obiecał. Pozwoliliśmy wciągnąć sobie i trochę mamy za to za swoje. Mam nadzieję, że na przykładzie No Man's Sky wszyscy się czegoś nauczą. I twórcy, i gracze. No ale przejdźmy do tych pozytywów, jakie odczułem po grze. Na początek na plus zaliczam polską wersję językową w grze typu indie. Poczucie niezbadanego i tajemniczego wszechświata. Moja wyobraźnia zaczęła działać. Poczucie bycia pionierem kosmosu ze świetną wizją artystyczną. O tak. No i niesamowita muzyka, która była wręcz relaksująca z powtarzalnością planet. No Man's Sky może być grą powtarzalną. Dla wielu nawet nudną. Jednak nikt nie może odmówić jej uroku. Co planeta, to pocztówka. Gra nie posiada tekstur ostrych jak brzytwa i budzące uznanie zasięgu widzenia, ale i tak prezentuje się doskonale. Tytuł ocieka klimatem, a lądowanie na każdym następnym ciele niebieskim, nawet po kilkudziesięciu godzinach wciąż wiąże się z dreszczykiem ekscytacji. Uważam, że jest to podróż, a nie prawowita gra typu KOD czy Minecraft. W nawiasie mega przypomina. Doskonale rozumiem, że dla wielu osób, które kupiły No Man's Sky, to będzie za mało. Jako klienci Takie osoby mają prawo oczekiwać więcej od gry tworzonej przez ponad 5 lat. No ale cóż, to są moje pozytywy, które wiele osób może nie zrozumieć. Nie rozpisywałem się tutaj o samej technologii w grze, bo jest tutaj wiele wad, ale temat był inny. No i właśnie, to mi się podobało, że właśnie wspomniał, że jest na przykład polska wersja językowa. No i tutaj jeszcze parę innych elementów. Aczkolwiek wiadomo, im dalej w las, w No Man's Sky, tym po prostu zaczęła się ta monotonia. Czy to było ze zdobywaniem minerałów, czy skakaniem do innego systemu, czy wchodzeniem na planetę i na przykład określona ilość gatunków zwierząt, które tam występowała. Ogólnie cały zamysł samego No Man's Sky jest bardzo fajny. I to, jak już mówiłem, CNET, wrzucisz adres i ten Limited Edition Custom Faceplate z No Man's Sky leci do Ciebie. A teraz już przejdźmy do tej osoby, która chyba dla mnie, jak napisała, najwięcej, można powiedzieć, dała z siebie, żeby podkreślić to, jak mu się ta, chociaż przez te kilka godzin gra podobała. I to jest Krisowski.pl. Co mnie urzekło w tej prześwietnej moim zdaniem grze? Oczywiście otwarty świat z wieloma przeróżnymi stworzeniami, przepięknymi pustkowiami, które osobiście uwielbiam w grach, rozbudowaną jak na grę faunę i florę oraz tajemniczością, która towarzyszy tej grze od początku istnienia. Poniżej wiersz opisujący doznania z rozrywki w No Man's Sky. <laughs> Postaram się jak najlepiej to przeczytać, chociaż z wierszami to nie mam praktyki. Ale może zacznijmy. Skok w przestworza wielką siłą rozpieszcza me zmysły. Jak niewiele potrzeba, by chwile te prysły. Dni pełne długiej pracy, noce bez wytchnienia, zbrodnicze ciągłe pustkowie winnym jest zmęczenia. Lecz widmo rezygnacji rozgonił blask nadziei. To heros niestrudzony jest niczym z Odysei. O, No Man's Sky prześwietna, twoja bezkresność niezwyciężona. Znakiem jest spokoju, znakiem jest odnowy. Już rwący szum wiatru nie zburzy harmonii mej duszy, skroni już nie przetrze ostrze przeznaczenia. Przez planety przejdę bez najmniejszego zwątpienia. Opiekę swą obejmiesz moim przejazdów planetarnych wiele. Bez stresu skoczę w gwiazdy, jak do morza wielkiego i będę trwać u Twego boku w radości oraz w znoju. O No Man's Sky, gra prześwietna. Ty poprowadzisz mnie do graczowego boju. <laughs> Świetnie napisane. <laughs> Muszę powiedzieć. Masz talent, pisz więcej wierszy. Jak już mówiłem, ten zestawik poleci do Ciebie. Kubek, czapeczka i ta naprasowanka ze Star Wars będzie Ci przypominać o tym, że Że fajny wiersz napisałeś. <laughs> A poza tym to strasznie mało gier jest właśnie tego typu na PlayStation i tak jak już wcześniej wspomniałem, będziemy czekać na Elite Dangerous i mam nadzieję, że to będzie właśnie ta gra. Znaczy już wiadomo, bo oczywiście mamy ją na PC dostępną, mamy też ją na VR-ze dostępną i na Xboxie. No, ja strasznie na nią czekam, ograłem już wszystkie wcześniejsze pozycje z tego uniwersum, zaczynając od chyba bodajże Frontiera z Amigi, o ile dobrze pamiętam, ale możecie mnie poprawić. A zanim skończę, to mam coś dla Was jeszcze. Mam coś dla Was jeszcze. Byłem dzisiaj na, powiedzmy, zakupach. W przyszłym tygodniu będę kolejny filmik robił, gdzie będziecie mogli wygrać kolejną rzecz. To będzie w następnym tygodniu. Ile się okaże dalej w przód w czasie, nie wiem, czy będę coś robił. Ale tutaj mam dla Was kolekcjonerkę God of War, czy God of War Ascension. O ile dobrze przeczytałem, to jest Collector's Edition. <clears throat> Tak się prezentuje sama <laughs> Tak się prezentuje sama kolektorka. Dobra, może być kolektorka. W niej znajdziemy też steelbook. Oczywiście tu jest jakieś tam demo The Last of Us, ale to już pewnie przeterminowane jest. Tak się będzie prezentować sama figurka. A tu oczywiście możecie zostawić. Jest ona otwarta niestety, ale wszystko tutaj jest w środku. Także zapraszam Was do zajrzenia na kanał. Oczywiście zaglądajcie, jeżeli zbieracie trofiki. Zapraszam też Was w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, co tam dla Was przygotowuję. Ja się już z Wami żegnam. Do usłyszenia. Hej!